Cześć, ja jestem Kuba Steinborn i dziś pokażę Wam w dniu premiery nowy obiektyw od Sigmy. Jest to pięćset milimetrów, światło pięć sześć. Aktualnie jedyny taki obiektyw przeznaczony dla Sony na rynku. Niewielka konkurencja, zobaczymy, czy również bezkonkurencyjna jakość obrazka. Na razie możemy wyłącznie mówić o dwóch podobnych obiektywach w tym przedziale ogniskowym, czyli o Sigmie sześćdziesiąt sześćset milimetrów oraz o również Sigmie sto pięćdziesiąt sześćset milimetrów. To są obiektywy zmiennoogniskowe, więc mają troszeczkę inne właściwości, ale jedynie z tymi ogniskowymi możemy w ogóle rozmawiać na temat tego, e, obiektywu. W tym momencie możecie zapytać mnie, po co w ogóle komuś taki obiektyw pięćset milimetrów ze stałą ogniskową, w, w jakim celu w ogóle mogę go użyć? No, nie mamy zbyt wiele czasu, dlatego przedstawię kilka tylko najważniejszych argumentów za kupnem takiego obiektywu. Przede wszystkim w moim odczuciu, e, to oczywiście jest fotografia ptaków, ogólnie dzikiej przyrody. E, idziemy z takim obiektywem do lasu czy do parku i mamy szereg możliwości do wykorzystywania właśnie tego obiektywu i tej, dokładnie tej, e, ogniskowej. Druga możliwość to oczywiście sport. Nie każdy, ale w niektórych przypadkach, jak chociażby piłka nożna, w niektórych momentach siatkówki, e, czy pływania, biegów, ten obiektyw się odnajdzie. A więc wszędzie tam, gdzie nie możemy podejść blisko do tematu, gdzie musimy zachować odległość, gdzie musimy zachować swego rodzaju, e, anonimowość, to ten obiektyw będzie idealnym narzędziem, idealnym rozwiązaniem w rękach fotografa. Pomówmy jeszcze chwilę na temat, e, budowy tego obiektywu, bo szczerze mówiąc, po wyjęciu go z kartonu byłem w niemałym szoku. Karton był znacznie większy od tego obiektywu, dlatego podejrzewałem, że skoro wyciągam obiektyw o pięciuset milimetrach, otrzymam gigantycznego kolosa. Tak się jednak nie stało. Całość waży nieco ponad kilogram, a jego wzrost, jego gabaryty dorównują większości obiektywów zmiennoogniskowych, powiedzmy siedemdziesiąt dwieście milimetrów. Dostaliśmy również przy okazji, e, przejściówkę, taką stopkę tutaj do statywów, do monopodów. Jednak powiedzmy sobie szczerze, w tych rozmiarach i w tej wadze monopod nie był mi zupełnie potrzebny podczas wykonywania zdjęć. Całkowicie poradziłem sobie używając tego, e, obiektywu razem z moim aparatem, e, z ręki. Natomiast fajnie to, taką opcję mieć, na pewno na dłuższych posiedzeniach, czy to w lesie, czy to na meczu monopod się przyda. Warto również zaznaczyć, że ten dynks tutaj do statywu czy monopodu. Chodzi bardzo płynnie i zauważcie, że on przyciąga się do momentu, w którym jest on idealnie na równi. Zewnętrzna obudowa tego obiektywu jest całkowicie podobna do reszty segmentu Sigmy. To znaczy jest odporna na zachlapania oraz na kurz. Cała reszta, czyli wszystkie przełączniki, kliki i innego tego rodzaju guziki są również bardzo podobne do tego wszystkiego, co znamy z Sigmy. Czyli mamy autofocus, manual focus, przełącznik. Mamy również przełącznik, który pozwala nam regulować zakres ostrzenia. Ponadto przełącznik do trybu stabilizacji obrazu oraz przełącznik, który będziemy mogli w zupełnie dowolny sposób zaprogramować samemu. Dalej, jako że jest to obiektyw stałoogniskowy, nie mamy oczywiście tutaj pierścienia do zmiany ogniskowej. Zamiast tego dostaliśmy pierścień do zmiany przysłony. I tak mamy klik, który pozwala nam regulować przysłonę w sposób płynny lub przejściowy. Ponadto oczywiście mamy bardzo standardowy już przycisk pozwalający nam zachować opcję auto dostosowywania przysłony, tak aby przy szybkiej, dynamicznej pracy nam się palec nie omsknął i nie zmieniła się przysłona w trakcie fotografowania. Znajdziemy tutaj również trzy przyciski funkcyjne ulokowane na dole, na środku oraz na górze obiektywu. Obiektyw jest bardzo wygodny, cały czas dobrze leżał mi w dłoni, natomiast to, co jeszcze chciałbym zauważyć, to to, że filtr potrzebny do montowania tutaj to dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Przejdźmy w takim razie do jakości obrazka, bo to fotografa przecież interesuje najbardziej. Jak wspomniałem wcześniej, jest to obiektyw stałoogniskowy i jest to dla nas niesamowitym plusem. Przede wszystkim oczywiście w jakości obrazka. Ponieważ technicy, którzy budują, konstruują taki obiektyw, mogą skupić się wyłącznie na jednej ogniskowej, w tym przypadku pięćset milimetrów. W innych obiektywach jest to znacznie trudniejsze, gdyż ogniskowa jest zmienna. Dla nas e, oznacza to po prostu tyle, że ten obrazek e, wykonywany obiektywem pięćset milimetrów będzie ostrzejszy, będzie miał znacznie przyjemniejsze bokeh oraz ogólnie rzecz ujmując będzie miał znacznie przyjemniejszą plastykę. Jednak nie samą ostrością i rozmyciem żyje fotograf. Jak w przypadku autofokusa będzie sobie radził ten obiektyw, muszę powiedzieć, że radził on sobie bardzo dobrze. Niemniej dziś fotografując ptaki, kaczki i mewy w pobliskim parku, w zasadzie zawiódł mnie tylko kilka razy, a więc ja jako fotograf większych zastrzeżeń mieć nie mogę. Czy wziąłbym go na jakąś bardzo dynamiczną dyscyplinę sportu?
Prawdopodobnie nie. Jednak do całkowicie normalnej, statycznej, codziennej pracy w zupełności wystarcza. Podczas testów zwróciłem również uwagę na to, jak aparat, a w zasadzie jego ostrość, będzie radziła sobie przy różnych przysłonach. I tak zrobiłem zdjęcie na przysłonie pięć sześć, szesnaście oraz trzydzieści dwa. Moje wnioski są takie, że rzeczywiście pięć sześć jest bardzo ostry zarówno w centrum, jak i na krańcach kadru. F szesnaście również sobie świetnie radzi. Zarzuty pewne miałbym wobec F trzydzieści dwa. Pytanie, jak często przykręcamy przysłonę tak bardzo. Niemniej ostrość była mocno dyskusyjna. Jak wspomniałem wcześniej, w zasadzie jedynymi konkurentkami do tego obiektywu są dwie Sigmy, sześćdziesiąt sześćset milimetrów oraz sto pięćdziesiąt sześćset milimetrów. Zacznijmy od ostrości. No przede wszystkim, tak jak wspomniałem, obiektywy stałoogniskowe są zdecydowanie ostrzejsze i to widać moim zdaniem gołym okiem. Jest to w zupełności nieporównywalne. Dalej mamy autofokus, no i tutaj jest również sprawa moim zdaniem jasna. Brak regulacji ogniskowej sprawia, że obiektyw przestaje być uniwersalny. Obiektywy zmiennoogniskowe poradzą sobie w wielu sytuacjach. Zarówno kiedy zawodnik biegnie na nas, możemy sobie tę ogniskową zmniejszyć lub zwiększyć. W tym przypadku niestety tego nie ma. Naszą ogniskową są nasze nogi, a więc musimy poruszać się, aby zachować te same proporcje kadru. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bez której nie mógłbym Was zostawić. To znaczy obiektywy stałoogniskowe różnią się tym od zmiennoogniskowych, że no właśnie, stałoogniskowy mieści się w mojej ręce i mogę go podnosić jak piórko, niemalże. Zmiennoogniskowy natomiast sześćdziesiąt sześćset Sport jest olbrzymi, ledwo go trzymam, waży ponad około dwa i pół kilograma. Ten waży jakiś kilogram mniej. Na moich plecach oraz w ręce robi to znaczącą różnicę. Podsumowując i kończąc już ten materiał, musimy pamiętać o tym, że ten obiektyw ma minimalną przysłonę pięć sześć. Oznacza to, że nie należy on do najjaśniejszych obiektywów. Niemniej zwróćmy jednak uwagę na to, co oferuje w zamian. A w zamian oferuje nam on fenomenalną moim zdaniem zarówno wagę, jak i wielkość. Zmieści się w każdym plecaku, zmieści się w każdej torbie, a podczas długich wędrówek po lesie zupełnie nie czuć go, czy to na szyi, czy to na ramieniu, czy ostatecznie fotografując z ręki. I chciałbym jeszcze poprosić Was o jedno, abyście napisali w komentarzu, do czego byście wykorzystali właśnie taką pięćsetkę z tym światłem, a przy okazji zostawcie proszę lajka, subskrypcję i co, widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczenia, hej!